Przez długi czas Lionelowi Messiemu brakowało sukcesu w reprezentacji narodowej. W piłce klubowej osiągnął wszystko, co było do osiągnięcia. Niestety tego samego nie może powiedzieć o kadrze. Wszyscy mamy w pamięci obrazki, na którym Messi zalany łzami płacze po przegranym finale Copa America dwa tysiące szesnaście. Dopiero całkiem niedawno sięgnął po Mistrzostwo Ameryki Południowej. Widać, jak wiele emocji kosztuje go reprezentacja narodowa. W dzisiejszym odcinku chciałbym się skupić nad tym i odpowiedzieć Wam na pytanie, dlaczego Messi prawie pobił swojego kolegę z reprezentacji. Zapraszam do oglądania. Aby opowiedzieć tę historię, musimy cofnąć się do Copa America rozgrywanego w dwa tysiące jedenastym roku. Wtedy turniej ten był rozgrywany w ojczyźnie Messiego, Argentynie. Albicelestes wtedy ostatni raz po tytuł Mistrzów Ameryki Południowej sięgnęli w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku. W tamtym momencie, mając w składzie najlepszego piłkarza na świecie, mieli do tego doskonałą okazję. Gospodarze w fazie grupowej z Kolumbią, Kostaryką i Boliwią zajęli drugie miejsce, ustępując Kolumbijczykom. Dwa remisy i jedna wygrana to był wynik zdecydowanie poniżej oczekiwań. W ćwierćfinale Argentyna trafiła na Urugwaj, który swoje rozgrywki grupowe zakończył z takim samym bilansem spotkań. Po regulaminowych dziewięćdziesięciu minutach był remis. Dogrywka również nie przyniosła rozstrzygnięcia. W serii rzutów karnych lepsi okazali się Urugwajczycy. Po stronie Argentyny jedynego karnego nie wykorzystał Carlos Tevez. Ostatecznie triumfatorem Copa America zostali właśnie Urugwajczycy, którzy w wielkim finale pokonali Paragwaj trzy do zera. Taki obrót spraw bardzo nie spodobał się Messiemu, który liczył na zdobycie tytułu. Atmosfera w argentyńskim zespole nie była najlepsza, o czym opowiedział kiedyś Nicolas Burdisso, były piłkarz między innymi Interu Mediolan czy A S Romy. Kłóciliśmy się. Nie mogłem być jedynym, który na niego krzyczał, ale takie rzeczy zdarzają się w szatni. Sprzeczaliśmy się na boisku o pewne rzeczy. On chciał dostać piłkę, a ja chciałem mu ją podać, ale nie mogłem. Takie rzeczy zdarzają się w piłce nożnej, to naprawdę nic nowego. Piłkarze kłócą się między sobą na każdym poziomie, jednakże to wszystko nie wychodzi poza szatnię, a raczej nie powinno. Mogłoby się zatem wydawać, że sytuacja jest normalna i nie będzie eskalowała. Tutaj jednak niestety górę wzięła ambicja Messiego. Burdisso dalej opowiadał. Messi nie czuł się komfortowo w meczach, a ja czułem się niekomfortowo w tej sytuacji. Weszliśmy do szatni i widziałem, co się szykuje. Powstrzymałem go i wszyscy nas rozdzielili. Nie doszło do bójki. Jakoś trudno sobie wyobrazić, że Messi mógłby być inicjatorem jakiejkolwiek bójki, tym bardziej z kolegą z reprezentacji narodowej. Sam Burdisso przyznał, że za tą sytuację nie żywi żadnej urazy do Leo. Ma bardzo silny charakter. To dobrze, jestem taki sam. Pozytywną rzeczą jest to, że wszystko skończyło się dobrze. Kilka miesięcy po Copa America dwa tysiące jedenaście Burdisso zakończył reprezentacyjną karierę. Messi natomiast dziesięć lat po tamtych wydarzeniach mógł świętować swoje pierwsze zwycięstwo w Copa America. Wszystkich fanów futbolu zapraszam do darmowej przeglądarkowej gry FootballTeam. Link znajdziesz w opisie. Na dziś to tyle, dzięki za uwagę, do usłyszenia.